Mamy sytuację taką, że wiele osób narzeka na Unię Europejską, wieszczy jej załamanie, kryzys, wyjście wielu państw. A czy państwo marzycie o Unii Europejskiej i o Unii, która czy będzie wyznawała jakieś wartości, czy może nie?
Jeśli chodzi o Unię, z pozycji ekonomisty na to patrząc, to próbujmy odpowiedzieć na to główne pytanie, jakie Państwo zadali. Myślę i pomysł wyko- i wykonanie, wykonanie fundacji, władz fundacji. Dziękuję pięknie i panu Witoldowi, i panu Jarosławowi za zaproszenie. Czuję się wyróżniony aż nadto. I myślę, że to dobry pomysł, żeby o tym rozmawiać. Warto o tym rozmawiać, warto, dobrze, że ukazała się ta publikacja. Natomiast dla mnie ta główna odpowiedź na to pytanie, jakie Państwo zadali, przy tej okazji pierwszej mojej wypowiedzi chcę na to pytanie próbować odpowiedzieć. Otóż wydaje mi się, że my tak stawiamy ten problem yy, trochę metaforycznie, tak czy nie. I ja z wrodzonym umiarem, umiar to jest moje ulubione słowo, chciałbym powiedzieć tak: ani Stany Zjednoczone Europy za mojego życia, ryzykuję tą wypowiedzią, być może dłużej pożyję, ale kto wie, ale nie wierzę w Stany Zjednoczone Europy, czyli już tutaj polemizuję z wypowiedziami dwóch dżentelmenów. Przeczytałem wcześniej te wypowiedzi w Monitorze, a teraz w publikacji. Mianowicie Stany Zjednoczone Europy to jest fantastyczna wizja. Chciałbym tego dożyć, ale nie wierzę. Jestem sceptykiem, też jako ekonomista. Różnice interesów, różnice, te wielkie egoizmy sprawiają, że trudno w to uwierzyć. Jeśli już, to uwierzyłbym w Stany Zjednoczone Europy Zachodniej. Natomiast Stany Zjednoczone Europy raczej nie, nie wydaje mi się. Ani lada rok, ani lada dekada. Może jestem przesadnym pesymistą.
Panie profesorze, czyli Polska nie pasuje do tej krajów zachodnich, to już wiemy.
Natomiast coś mi się zdaje, że jednak nie pasuje. Wydawało mi się optymistycznie w latach pod pierwszego maja dwa tysiące czwartego i trochę parę lat wcześniej, że my znajdziemy się. Jesteśmy tutaj, wielu z nas tam się dobrze czuje, ale liczba tych egoizmów polskich, żyjemy jednak w kraju, gdzie jest nacjonalizm, populizm, miękki, oby, oby dalej miękki tylko, autorytaryzm i tak dalej, i tak dalej. Długo by opowiadać te tendencje centralizacyjne, co mnie jako ekonomistę martwią, drażnią. Ale generalnie nie sądzę, żeby to była alternatywa. Pan profesor Bartłomiej Toszek na stronie sześćdziesiątej ósmej, zapamiętałem, pięknie to napisał, ja przecież z nim tego nie uzgadniałem. Nie ma mowy o tym czarno-białym podejściu, o zero-jedynkowym podejściu. Albo Europa y, ojczyzn, Europa narodów, w tym wydaniu y, Takim klasycznym być może, albo Stany Zjednoczone Europy. Wydaje mi się, że ani to, ani to. To myślę, że będziemy ewoluować. Bardzo chciałbym, żeby przyszłoroczne wybory skończyły się według moich życzeń, tak jak życzą sobie moje dzieci, a nawet wnuki już. Myślałem o tobie pa- parokrotnie, jak oglądałem te mapy. Studiowałeś tam lata temu, dawno, dawno temu. Ale jak ty to oglądasz? Dla ciebie to nie jest hasło Charków, tylko jako hasło. To coś większego. Byłeś tam długo. Znasz to miasto sprzed wielu, wielu lat. Jak ty, jakie masz impresje w związku z tym? Przepraszam, że ja wchodzę w rolę pana Witolda, ale ciekawiło mnie to od dawna i chciałem to publicznie zadać. Ucieszyłem się, że Marek będzie dzisiaj podczas tej debaty.
To może być takie połączenie w odpowiedzi na moje pytanie, właśnie o jakiej Europie marzymy. Pan profesor podał swój przykład zetknięcia się z Europą Zachodnią w Holandii podczas studiów, a Marek Tałasiewicz studiował w Charkowie. I o jakiej Europie Marek Tałasiewicz marzy?
O marzeniach powiem za chwilę. Najpierw odpowiem na pytanie Staszka, Staszka <clears throat> o Charkowie. <clears throat> Ja w Charkowie spędziłem cztery lata, ale bodaj najbardziej aktywne w, w okresie mojego wieku młodzieńczego. Ja tam byłem szefem Ziomkostwa Polskich Studentów, potem to zmieniono, ponieważ ziomkostwa źle się w Polsce kojarzyły, to zmieniono nazwę na Oddział Polskich Studentów.
To jeszcze gorzej.
Jeszcze gorzej. <clears throat> Ponieważ tam nie było konsulatu, to miałem takie jeszcze prymitywne, ale jednak takie porządkowe uprawnienia konsula takiego trochę w sprawach administracyjnych. No i na Charków patrzę trochę jak na moje własne miasto. Ja na tym placu centralnym, który wtedy nazywał się Dzierżyńskiego, teraz Niezależności, i ja tam bywałem przez ponad cztery lata co najmniej raz w tygodniu, a czasem więcej razy. Więc te, te obrazy ja odbieram tak po części jako dotykające mnie osobiście. Poza tym ja utrzymuję już szczątkowy, co prawda, kontakt z, z moimi kolegami z charkowskich czasów. No oni mają także na bieżąco rozmaite filmiki z tamtych, z tamtych okolic. Ja powiem, że także jeszcze podróżowałem po Ukrainie, więc nie jest to ani emocjonalnie, ani tak pojęciowo dla mnie obce. A co do Europy. Ja jestem optymistą w tym znaczeniu, że nie kreślę żadnego sztywnego schematu przyszłej Unii, albowiem pamiętam Jaka była myśl Schumana przy kreśleniu wizji wspólnoty europejskiej? On mówił, że wspólnota europejska będzie się stawać poprzez kolejne realizacje niezbędne do kolejno definiowanych potrzeb i celów. Pierwsza potrzeba to było zapobieżenie przyszłym wojnom poprzez stworzenie wspólnego w pewnym sensie zarządzania rynkiem węgla i stali. Zmieniają się potrzeby, pewnie będzie ich też ewaluować Unia. Czy ktoś wcześniej mówił, że w katalogu zadań Unii będzie kupno szczepionek przeciwko kowidowi dla wszystkich krajów? Zupełnie nie. Nie wiem, jaka będzie Unia, ale sobie spróbuję wyobrazić bardzo zrozmaicony, urozmaicony obraz. Ponad cztery, no prawie cztery i pół miliona kilometrów kwadratowych, pół miliarda ludzi. Jedni są nastawieni na partnerstwo wschodnie, tak jak i my tutaj. Ja jestem bardzo zadowolony i pełen podziwu dla rodaków, że tak się otworzyli na Ukraińców, bo przecież nie państwo polskie. O tym może jeszcze porozmawiamy. Ale z kolei państwa południa Europy mają partnerstwo w pewnym sensie z północną Afryką. I jeszcze parę innych można tam priorytetów lokalnych wymieniać. Zatem jestem głęboko przekonany, zamierzam Staszku długo żyć, że jeśli Unia nie, nie stanie się taka, to przynajmniej będą się mm, pomału wyłaniać coraz bardziej konkretne wizje tej przyszłej Europy. Dla mnie to oczywiste, że to musi być jakaś nowa formuła czegoś, jeśli już kategoryzować, to raczej pewnej federacji.